Cześć! Cześć, jestem Ola.
Cześć! Ja jestem Karol. <laughs>
Cześć.
Tak wygląda nasze życie, cały czas się śmiejemy.
Tak. Ja nazywam się Ola Nowak i pracuję pod marką Cztery Kadry. Od kilku lat fotografuję pod tą marką śluby.
Ja jestem Karol Nycz i oprócz zdjęć ślubnych robię także filmy ślubne. Pracuję pod swoim nazwiskiem, a razem prowadzimy warsztaty fotografii ślubnej.
Warsztaty fotografii ślubnej. I dzisiaj zgromadziliśmy się tutaj w całą dwójkę i będziemy zadawać między sobą pytania.
Przygotowaliśmy sobie kilka pytań, ja jestem bardzo ciekaw odpowiedzi. No słuchajcie, to może być miła rozmowa, liczę na to.
Tak.
Pełna uśmiechu i energii, bo tacy jesteśmy.
Tak.
Oglądajcie!
Zaczynamy.
Pięknie.
Karol, od czego u Ciebie to się zaczęło? Jak się zrodził pomysł, żebyś został fotografem ślubnym?
No myślę, że to jest rzeczywiście taka droga, którą każdy fotograf ślubny na początku miał. No jak się fotografuje od dziecka, no to jakoś po pewnym czasie przychodzi takie zapytanie od znajomych, czy się sfotografuje im ślub i rzeczywiście później można zdecydować, którą drogę się obiera po sfotografowaniu takiego ślubu znajomych, czy to jest to, co chce się robić.
No ale był to ślub znajomych?
Tak. W zasadzie to raczej byli znajomi moich rodziców.
Wow.
Bo ja zaczynałem fotografować no już od dziecka rzeczywiście. Pokazywałem swoje zdjęcia i w takiej gazecie lokalnej, i w Domu Kultury, więc powiedzmy, że gdzieś tam ludzie wiedzieli, że ja robię zdjęcia.
Rynek lokalny się rozrastał.
Rynek lokalny się rozrastał. No i tak, to były na początku raczej takie kieszonkowe.
Zlecenia?
Tak, ale chciałbym wrócić do tego, że można wybrać rzeczywiście dwie drogi. Albo polubić to i pokochać i powiedzieć, że to jest dla ciebie, albo powiedzieć nie, nigdy więcej, nigdy w życiu.
Okej.
No i co najciekawsze, ja przeszedłem obie te drogi. Bo jak tylko skończyłem, jakby zrobiłem te pierwsze zlecenia, powiedzmy, dla znajomych czy znajomych moich rodziców, to mówiłem, że nigdy więcej nie chcę takich zdjęć robić. I tkwiłem w tej drodze przez całe studia.
I co się później wydarzyło? Że zmieniłeś zdanie?
Aż ostatni rok moich studiów spędziłem w Lizbonie.
Wow.
<laughs> W Lizbonie w Portugalii i prowadziłem w tym czasie bloga, który gdzieś tam zresztą jest wciąż dostępny w internecie.
Mhm.
No i tak przez tego bloga odezwała się polska para, która na podróż poślubną przyjechała do Lizbony i spytali mnie się, czy zrobiłbym im zdjęcia takie poślubne. No więc ja się zgodziłem.
I nie, ja teraz mam taką myśl, że powinieneś się nie zgodzić, bo masz traumę sprzed kilku lat, ale jednak zmieniłeś zdanie i dlaczego?
Tak, zrobiłem to, bo pomyślałem, no jestem w Portugalii, nie wiem, czy kiedykolwiek będę miał taką okazję. Zresztą, no tak, to mi przyświecało w mojej głowie. Zrobiłem te zdjęcia, no i je pokazałem rzeczywiście na moim blogu. No i potem, po tych latach, kiedy nie fotografowałem ślubów, to odezwali się moi znajomi rzeczywiście i na jesień zgodziłem się zrobić im cały reportaż.
Po tym, jak zobaczyli zdjęcia z Lizbony.
Tak, jak zobaczyli tę sesję poślubną.
Okej, czyli destynacyjny.
No i przygotowując się do tego już reportażu na jesień moich znajomych, znalazłem warsztaty prowadzone przez taką międzynarodową ekipę i wtedy zobaczyłem, że rzeczywiście za granicą robią piękne zdjęcia ślubne. No a ja za to jestem bardziej ciekaw, jakim ty jesteś człowiekiem, bo żebyś też powiedziała w skrócie, co robisz w życiu w kilku zdaniach, ale może bardziej to, co cię zachwyca, co cię pasjonuje.
Co mnie zachwyca. Chyba jestem wdzięczna losowi za to, że otaczają mnie wspaniali ludzie i są to prawdziwe relacje, o które w dzisiejszych czasach trudno.
Mhm.
I to jest wspaniałe. Mieć przywilej fotografować, bo dekady temu odkryłam fotografię. Od kilku, kilku lat fotografujemy na ślubach i no to jest niezwykłe. Jestem wdzięczna losowi za miejsce, w którym teraz jestem. Jestem w miejscu, w którym chcę być. Kiedyś chciałam być i teraz jestem. I jestem spełnionym, szczęśliwym człowiekiem. I tym szczęściem chcę się dzielić z innymi.
Ale no to może zapytam przewrotnie w takim razie, czego nie lubisz albo co cię denerwuje?
W życiu?
Pewnie.
Ojejku. Wiesz co, nawet nie tyle nie lubię, co nie rozumiem takiej zazdrości chyba, która jest pomiędzy ludźmi. Bo wydaje mi się, że ludzie oceniają nas przez pryzmat social media i to jest tak, że wiele z nas kreuje swoje wizerunki poprzez to, jak się kreujemy w internecie, a tak naprawdę ten odbiorca, ktoś, kto jest z drugiej strony, nie wie, jak wygląda nasze życie tak naprawdę, z czym się borykamy, jakie to są, jaką cenę płacimy tak naprawdę, żeby być w miejscu, w którym jesteśmy.
Mhm. Pokłady czasu.
Jakby nikt tego nie wie, ale jednak ludzie zazdroszczą tego lepszego życia innych i nie lubię tego. Nie lubię w ogóle oceniania i nie lubię zazdrości wśród innych, bo
Tak, niech każdy robi swoje.
tak, Jak chce, kiedy chce i z kim chce.
I idzie do przodu.
I każdy znajdzie swoją drogę i sobie po prostu nią gnie, nie oglądając się na innych. Takie mam przesłanie i bardzo lubię to przesłanie.
Mega.
<laughs> Dobra, Karol, teraz chciałam Cię zapytać, czego Ty nie lubisz najbardziej w pracy jako fotograf ślubny?
Czego ja nie lubię? No i jest kilka <laughs> takich rzeczy, no nie mogę powiedzieć, że praca fotografa ślubnego to jest tylko 100% wiesz, samych pozytywów.
Jestem ciekawa, czy tak.
Czego jesteś ciekawa?
Czy nam się pokryją?
Mhm. No to nie, to ja bardziej myślę o takich rzeczach, które mnie stresują najbardziej jako fotograf ślubny. I myślę tu o logistyce, o dojazdach i o tym, o takich rzeczach, na których ja często nie mam wpływu tak osobiście. No, przychodzi mi do głowy taka sytuacja, gdzie moje auto po prostu stanęło całe w dymie na środku autostrady. Była grobowa ciemność, bo szczęśliwie to już był powrót z reportażu ślubnego.
Okej.
Grobowa ciemność, autostrada, szybko pędzące tiry. Ja byłem tak zestresowany, że zapakowaną w foliowe opakowanie kamizelkę odblaskową odpakowywałem kilka minut. Tak bardzo się tym przejmowałem.
Uczą.
Takie rzeczy uczą, ale może jeszcze oprócz tego, czego nie lubię, to powiem chociaż jedną rzecz, którą lubię, tak najbardziej.
A to teraz będzie, co lubi Karol Nycz jako fotograf ślubny najbardziej w swojej pracy.
Ja najbardziej doceniam te momenty, kiedy sam mogę się szczerze wzruszyć.
O ja!
No, naprawdę.
A często się wzruszasz? Na weselach?
To nie są
Ślubach?
sporadyczne przypadki. Bo jak się widzi taką prawdziwą troskę, takie prawdziwe połączenie między ludźmi, no to jakoś tak łzy same mi ciekną, jak widać na jednym z ostatnich ślubów, jaką miałem bardzo wzruszającą dla mnie sytuację, która na pozór no może nie wszystkich tak poruszyć jak mnie. Parkiet taneczny, bo to już było wesele, był na zewnątrz. No i odbywały się tam dobre, dobre densy, tańczyła pani młoda ze swoimi znajomymi i pan młody stał poza parkietem, ja do niego podszedłem. I on tak do mnie mówi, patrząc na swoją żonę, chyba jest szczęśliwa. I ja sobie tak myślę, kurde, dla niego nic innego nie miało znaczenia, to, że przez kilka dni, wiesz, <laughs> szykował dekoracje, że przyjechali goście z Włoch, że były włoskie przekąski, że był super DJ, nic dla niego nie miało znaczenia, on tylko był tak wpatrzony w nią.
Aż mam ciary. W nią. To piękne.
No te słowa, ja myślę, kurde, łzy.
To uwielbiam takie momenty w mojej pracy.
Okej.
To były takie przyjemne, powiedzmy, chwile u mnie. A Ola, powiedz mi proszę, kiedy u ciebie zadziało się tak, że mówisz, to jest już na 100% Ola, 4 kadry i zaczynam swoją markę.
<laughs> Że 4 kadry. Okej. No to u mnie podobnie jak u Ciebie. Wydaje mi się też, że u większości fotografów wiem, że to się będzie przewijało i powtarzało u większości, czyli przyjaciółka poprosiła mnie o sfotografowanie jej ślubu.
Mhm. Czy ty miałaś takie dwie drogi jak ja, że po takim sfotografowaniu ślubu przez chwilę myślałaś, okej, to było jednorazowe, podobało mi się, no ale raczej nie widzę siebie w tym, czy od razu kliknęło i powiedziałaś, chcę to robić całe życie?
Jeżeli chodzi o ślub, tak, jeżeli właśnie chodzi o ten ślub, to stwierdziłam, że to jest coś, co ja bardzo czuję i bardzo mi się podobało, tak jak mówię, te reakcje ludzi i później jak ja zobaczyłam sama ten materiał, jakby będąc obytą z fotografią jeszcze troszkę kilka lat wcześniej, robiąc coś innego, nie ślubnego, to wiedziałam, że to jest okej, ale dopiero reportaż jakby uzmysłowił mi, że to jest droga, która jest no zupełnie związana z innymi emocjami niż fotografia komercyjna, którą robiłam wcześniej.
Mhm.
Ja w to wszystko uwierzyłam w te emocje, w tych ludzi, w to wydarzenie i stwierdziłam, że to jest takie super, że ja chcę spróbować jeszcze po prostu apetyt rośnie
W miarę jedzenia.
w miarę jedzenia i chcę zobaczyć, co się zadzieje później i rzeczywiście byli kolejni znajomi i kolejni i tak po prostu to wszystko też popłynęło.
To jak oceniłabyś najważniejszy swój talent?
To tak.
Co to mogłoby być w takim razie?
Talent?
No pewnie.
<laughs> Ogólnie?
Tak.
Talent? Ojejku, no tak mi się, Jezu. <laughs> Wydaje mi się, że widzę więcej niż przeciętny człowiek, niż inni ludzie.
Mhm. No to jest u fotografa mega cenne.
Tak, wydaje mi się, że widzę więcej przez pryzmat aparatu na pewno, ale dostrzegam więcej, o może tak, że umiem zobaczyć więcej, nie wiem, w perspektywie, w świetle, w kształcie.
Mhm. Myślisz, że to jest właśnie taki talent, który od razu, wiesz, rodzisz się i masz, czy to wypracowałaś sobie jednak trochę?
Nie, wydaje mi się, że to jest, właśnie pytanie, co to jest talent, to też temat rzeka jednak.
Chodzi.
Rzeczywiście ta umiejętność dostrzegania w rzeczach zwykłych czegoś niezwykłego jest dla fotografów taka unikatowa.
Mm.
No chyba jeszcze drugą takim, nie wiem czy talentem, ale chyba jest to, że Dzielę się radością z innymi i podobno ten uśmiech udziela się innym. I to jest takie dużo po prostu spływa mi tego feedbacku od innych osób, które mi o tym mówią, że dzięki mnie one były takie radośniejsze, bardziej radosne i szczęśliwsze tego dnia dzięki temu mojemu optymizmowi.
No, skądś to znam, <laughs> rzeczywiście, i chyba to jest trochę nasz wyróżnik, że jesteśmy tacy uśmiechnięci i pozytywni.
Co robi Karol Nycz, kiedy nie pracuje jako fotograf ślubny?
No ja się śmieję, że prowadząc taką jednoosobową firmę, to cały czas się jest w pracy.
Tak.
Bo trzeba być sobie i księgowym, i marketingowcem, i gościem od PR-u, i od strony, i od SEO, i od wszystkiego. No ale rzeczywiście staram się szukać taki work-life balance. No i bardzo pomaga mi w tym mój pies, bo to są codziennie długie spacery kilkugodzinne.
Długie spacery.
Lubię czas spędzony w gronie takich najbliższych przyjaciół, na planszówkach na przykład, albo po prostu rozmowy przy dobrym winie. Zachwycam się też moją dzielnicą, to jakby niezmiennie Nowa Huta, Kraków. No i jak wiesz, ostatnio nagrywam takie filmy na Instagramie i na TikToku też to wrzucam. Filmy polecające miejsca na sesje fotograficzne lub filmowe. No i jeśli to się dobrze przeanalizuje, to większość z nich obecnie jest gdzieś z terenów Nowej Huty.
Jest w Nowej Hucie, w twojej okolicy.
Bo rzeczywiście to mnie co jakiś czas zachwyca i widzę potencjał w tym, żeby tutaj robić zdjęcia. Tak.
Tak, a pracujesz pod swoim brandem, pod swoim nazwiskiem? Delegujesz gdzieś swoją pracę?
No, w niemalże 100% to jest Karol Nycz. Moja firma to jest Karol Nycz. No ale tak, jakby samą główną pracę fotograficzną czy filmową robię sam. A jeśli mam takie zlecenie, gdzie jest pakiet i film, i zdjęcia, no to rzeczywiście zapraszam do współpracy i zatrudniam drugą osobę. Ale jakby i wcześniejszy kontakt i cała praca z materiałem, który powstanie tego dnia, no, jest wykonywana przeze mnie.
Jest.
Ja podpisuję się, że no 96% to jednak Karol Nycz.
Okej. To dużo, dużo.
Dużo.
Okej, czyli wiemy już o tobie trochę, czym się zachwycasz, co cię inspiruje, jaki jesteś. Więc jak Karol Nycz zmienił się na przestrzeni ostatnich lat?
Pytasz o rozwój?
Jako fotograf. Tak, o twój rozwój, jak to było, jak ty się zmieniłeś, Jako osoba, osoba fotograf.
No, pytanie o rozwój to jest zawsze takie trochę pytanie psychologiczne, nie wiem, może. Chyba najlepiej takie <laughs> rzeczy oceniają ludzie, którzy albo mnie obserwują od początku drogi, albo nie widzieli mnie przez długi czas i mogą porównać to, co robiłem na początku i teraz, więc może to jest bardziej pytanie nawet do ciebie, bo przecież znamy się niemal całą naszą drogę fotograficzną, ale tak, ślubną.
Cię. Mhm. Ale ślubną zaznaczmy, ślubną.
Ale jeśli ja miałbym siebie określić, jak się zmieniłem i ocenić to, to chyba to, co też ty wspominałaś, że z każdym nowym zleceniem wydaje mi się, że dostrzegam więcej, ale też jestem bardziej asertywny. To na pewno.
Mhm.
Na początku drogi chyba zgadzałem się na wiele.
Na wszystko?
Teraz jestem bardziej asertywny i jaśniej wyrażam swoje potrzeby i wizje.
A okej, na wiele.
Może tak.
No to zadałeś mi pytanie, bo odbiję piłeczkę, bo powiedziałeś o tym, żebym cię oceniła. No to według mnie nabrałeś pewności siebie dużo więcej niż wcześniej, tak jak cię pamiętam sprzed kilku lat.
Mhm. To by się zgadzało.
Że bałeś się podchodzić do innych osób i do... Nawet nie tyle bałeś, co po prostu tak nie byłeś pewny, czy możesz do nich podejść, a widzę, że teraz już uśmiechem, cześć, cześć i tak.
Mhm. Tak, no rzeczywiście. No to rozmawialiśmy przez chwilę o tym, jak ja się zmieniłem na przestrzeni lat, ale jakie są zmiany u ciebie w biznesie albo u ciebie w życiu, no bo wiemy, że to, co doprowadziło nas do tego miejsca tutaj, no już nie wystarczy, żeby iść dalej.
Mhm.
Z czym się zmaga Ola Nowak 4 Kadry?
Wiesz co, zmiany raczej nie, raczej plany. Ja generalnie żyję według planu. Mam plan roczny, mam plan miesięczny i mam plan tygodniowy.
I dzienny.
I dzienny, tak, przede wszystkim dzienny, gdzie po prostu realizuję sobie zadanie i tak mi jest łatwiej żyć. Łatwiej żyć mi jest z planem, z celami, do których cały czas sobie dążę. I teraz jeszcze mi się nasunęło to pytanie z pierwszego, znaczy odpowiedź z pierwszego pytania, co robię codziennie, to codziennie marzę. Próbuję zrealizować te marzenie po prostu i co codziennie robię, myślę, co mogę jeszcze zrobić, żeby zrealizować swoje marzenia. <laughs>
No i dobre, dobre to jest.
Tak, i właśnie dokładnie.
Wizualizowanie sobie tego.
I dzięki właśnie temu ja realizuję sobie po kolei te moje cele i dlatego się może też między innymi tu dzisiaj znaleźliśmy, bo dzięki tym wszystkim krokom ja po prostu sobie działam na spokojnie, w swoim tempie i odnośnie planów No mojej marki na razie nie mam jakichś większych. Może to, że wiem, że tego nie będę robić do końca życia. Jeżeli chodzi o to, co będę robić za kilka lat, to jeszcze nie mogę zdradzić. <laughs> To są moje top secret projekty, ale mam nadzieję, że niebawem tak ujrzy to być może światło dzienne.
No, ciekawie. Obserwujcie.
Co jeszcze z takich planów? No plany na pewno mam podróżnicze, a jak większość osób wie, moich obserwatorów, próbuję łączyć fotografię z podróżami. Jest to wielka, wielka moja pasja i to jest wspaniałe, że możemy to łączyć, biorąc ze sobą aparat, laptopa gdzieś za granicę i tam fotografować i pracować w innym klimacie. I to nie jest tak, że ja wyjeżdżam na wakacje i tam nie robię nic, tylko ja cały czas pracuję, bo tak jak wcześniej wspomniałeś, jak ktoś ma firmę tak jak ja i jest jednoosobową działalnością gospodarczą, to cały czas pracuje. I to jest tak, że komuś tak, że komuś tak, komuś się może wydawać, że ja tego nie robię, ale ja właściwie pracuję cały czas, ale z uwagi na to, że ja łączę pasję z fotografią, no to właściwie nie jest praca, to jest część mojego życia i właściwie znaczna część mojego życia.
Tak, wchodzisz na Instagram, wchodzisz na Facebooka, no nie da się branżowych rzeczy pominąć.
Ja w ten sposób pracuję i żyję, po prostu żyję i to jest no wspaniałe. Tak, ponadto to, że chęć dzielenia się innymi właśnie tym moim życiem, tym, że ja łączę te podróże i tą pracę, jest takie, wydaje mi się, że motywujące dla innych osób, które by chciały inaczej żyć, bo ja nie mówię, że lepiej. To jest inne życie, po prostu jak człowiek pracuje będąc na wakacjach, to jest, że tak powiem, swój stan, który trzeba pokochać. Ale wiem, że wiele osób by chciało, ale się boi i ja zachęcam do tego, żeby w ten sposób żyć albo żeby spróbować tak żyć.
Spróbować, tak. Czy to jest dla ciebie?
Tak, bo jak ktoś nie spróbuje, dokładnie, że jak ktoś tego nie spróbuje, to on się nigdy tego nie dowie, a ja działam tak przez x lat i jestem osobą w tym miejscu, w którym chcę być, oddycham w tym miejscu, w którym zawsze chciałam być i to jest wspaniałe i dlatego o tym polecam.
A skoro już mówimy o łączeniu pracy fotografa ślubnego i podróży, to czy rzeczywiście któraś sesja zagraniczna dała ci największy rozgłos? A jeśli nie zagraniczna, to jaka?
Wiesz co, to jest... O, to bardzo dużo mam teraz, <laughs> ojejku, aż się zaplątałam, tak.
Uporządkujmy i mówmy.
To w ogóle wydaje mi się, że właśnie z moich początków to były wyjazdy do mojej siostry. Moja siostra mieszkała za granicą, mieszkała w Skandynawii i dzięki temu, że ja jej zrobiłam pierwsze tam zdjęcia i opublikowałam w tych, tak jak mówię, kilka lat temu, było rzeczywiście takim wow, że rzeczywiście osoby, które mnie znały, mówiły, ale super zdjęcie, w ogóle super klimat i to wszystko jakby od tego ten kołowrotek zaczął się
Toczyć.
tak toczyć. A później, jeżeli chodzi o takie pojedyncze rzeczy, to wydaje mi się, że pojedyncze zdjęcia, które wygrywały jednak konkursy, To zostały te klatki zaobserwowane i w dobrym miejscu, byłam w dobrym miejscu, w dobrym czasie, tak mi się przynajmniej wydaje.
To jedną klatkę, którą powinni sobie sprawdzić ci, którzy nas teraz słuchają, to która to by była? Która ci przychodzi do głowy?
Nie wydaje mi się, że ten, który mam na stronie głównej. Nie wiem, czy chciałam.
Te, które się wyświetlają na banerze na samym jakby początku.
Tak. Tak, to są moje ulubione klatki, rzeczywiście to są zdjęcia, z którymi się utożsamiam, dlatego one są jako pierwsze, jako, że tak powiem, wizytówka, jako moje portfolio na mojej stronie, które no, ale ja się śmieję, że ja wszystkie zdjęcia moje kocham, wszystkie moje sesje kocham, nie da się tak wybrać jednego, <laughs> bo każde zostało zrobione w innym czasie, z innymi ludźmi i to jest trudne wybrać tak jedno jedno.
No a powiedzmy w takim razie, czy planowałaś warsztaty fotografii ślubnej? Bo co sobie pomyślałaś, gdy do ciebie w styczniu zadzwoniłem i powiedziałem: hej, zróbmy warsztaty razem?
<laughs> Nie, pomyślałam, że już dawno o tym myślałam, ale no zabrakło kopniaka takiego i takiej osoby, która mi powie: Ola, rób to.
Mhm.
No i co pomyślałam? Pomyślałam, dobrze, że jesteś.
<laughs> Ojej, mega, dziękuję.
Co Karol Nycz mógłby polecić dla osób, które zaczynają fotografię ślubną? Swoją przygodę z fotografią ślubną.
No chyba poleciłbym to, co ja zrobiłem na początku mojej drogi. Czyli poszedłem, tak jak już wspominałem, poszedłem na warsztaty, które sobie znalazłem. I żeby pójść na warsztaty do ludzi, którzy pracują tak, jak ty byś chciał pracować i którzy robią takie zdjęcia, które się tobie podobają. I takie warsztaty, pójście na takie warsztaty to jest po prostu tak, kopniak i przeskoczenie kilka lat swojej drogi.
Kopniak.
No ale oprócz warsztatów na samym początku, no to po prostu dużo fotografować. Czyli warsztaty, nieustanne robienie zdjęć, jakby pokazywanie tych zdjęć, publikowanie ich, cieszenie się dodatkowo i też podsumowywanie swoich małych sukcesów i pokazywanie tego innym. To były początki mojej drogi, ale ja już wiem, że dzisiaj to jest za mało, żeby się wybić. Dzisiaj trzeba jeszcze ogarniać social media.
Mhm.
Trzeba się pokazywać, trzeba nagrywać wideo, być na Instagramie, być na Facebooku i innych portalach. To jest na start dobre.
No nie... Tak.
Teraz już to trzeba robić.
Tak. To gdzie jest ta, tak jakbyś miał tak procentowo to wyważyć, ile jest fotografii w fotografii, jak ty to działasz?
Mhm. W pracy fotografa ślubnego generalnie?
Tak, ile ma robić zdjęć, ile ma robić marketingu, jak to według Ciebie powinno teraz być wyważone jakby na tą najbliższą przyszłość.
Mhm. Tak naprawdę myślę, że samego fotografowania Jest 35%, 40%?
Mamy 2022 rok. To mało.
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 To trzeba sobie właśnie zadać pytanie, bo rzeczywiście jeśli chce się z tego zarabiać i zrobić dobry biznes, zrobić swoją markę, to oprócz fotografowania mamy mnóstwo innych rzeczy, nad którymi musimy panować, których musimy się nauczyć, pracować.
Na których pracować.
Ola.
<laughs>
Ola!
Ja się boję. Słuchajcie, ja się boję, jak Karol mi jeszcze zada pytania, no.
Tyle projektów, tyle marzeń, tyle realizacji. Skąd na to wszystko znajdujesz czas?
Projektów dużo, marzeń jeszcze więcej. <laughs> Moja doba jest taka jak każdego innego człowieka. To jest kwestia chęci i przede wszystkim też organizacji po prostu, tak jak jeszcze wcześniej Ci wspomniałam, że ja mam po prostu plany, które sobie realizuję. Jak czegoś nie zrobię w ogóle, to po prostu przepada albo przechodzi na następny termin. Jest wiele rzeczy, które ja chciałam zobaczyć, które chciałam zrobić, tego nie zrealizowałam, ale pociągnęło to za sobą inne projekty fotograficzne albo życiowe, albo podróżnicze i to jest wspaniałe. Właśnie to mnie napędza do tej pracy i tak się właśnie cieszę tym sezonem i w ogóle wszystkim, czym się teraz otaczam, czyli zdjęciami, bo wiem o tym, że jeżeli zamknę wszystkie projekty, oddam sezon, to wyjadę i dlatego jestem taka szczęśliwa między innymi. I jeszcze wracając do tego sukcesu, co nie wiem, czy to jest sukcesem, to jest część mojego życia. Ja uważam, że sukcesem jest moim to, że jestem wolnym człowiekiem, czyli pracuję z kim chcę, kiedy chcę i jak chcę. I to z tak podkreśleniem na jak chcę, czyli mogę fotografować jak mi się podoba i to, co ja widzę. To jest po prostu wspaniałe uczucie być wolnym człowiekiem i po prostu takiego życia życzę każdemu, żeby był szczęśliwy i robił to, co kocha, tak jak ja kocham fotografię i fotografować. I kocham żyć. <laughs> Tak.
Życie marzeń.
Jak życie marzeń. A powiedz mi, jak wygląda ślub marzeń w twojej ocenie?
Mój czy taki do sfotografowania czy sfilmowania?
Nie wiem, możesz odpowiedzieć, co chcesz. <laughs> To jest bardzo dobre pytanie.
Mój
Jak będzie, Karol, wyglądał twój ślub?
Elop, to będzie elopement. I to będzie gdzieś na klifie albo w górach. I to będzie tak proste w formie, że aż niefotogeniczne. Naprawdę. Ale jeśli mówimy o ślubie do sfotografowania czy sfilmowania, że no niezależnie jaki jest styl wesela, niezależnie czy to jest duże czy małe wesele, jaki jest dominujący kolor, najważniejsze jest, żeby było widać miłość i najważniejsze jest, żeby było widać uczucia i jeśli to widać, to to jest dla mnie ślub marzeń.
Sfotografowanie ślubu.
Dzięki! Dzięki, Ola, za rozmowę.
Dzięki, Karol, za rozmowę.
Bardzo miło, bo pouśmiechać się z tobą posłuchać.
Ale zaskoczyłeś mnie niektórymi pytaniami. No, nie wiem, czy dobrze odpowiedziałam.
<laughs> Nikt nie wie.
<laughs> Nie wiem, czy sprostałam nasi odbiorcy.
To już ocenią nas słuchający. Tak.
Tak, no. Aż się zdenerwowałam czasem. <laughs>
Tak? Zarumieniłaś się?
Tak, nawet tak sobie pomyślałam, że mam tyle myśli. Tak, szczególnie o ten sukces albo o talent, bo trudny jest talent do oceniania, nasz talent między sobą. Tak.
Piąteczka.
<laughs> Dzięki, Karol.
Dzięki.